A teraz zgodnie z zapowiedzią zapraszam Państwa na debatę, czy istniejące od ponad dwustu lat likwidowane szkółki kórnickie, likwidowane przez Polską Akademię Nauk, uda się jeszcze uratować, a chodzi o trzysta pięćdziesiąt hektarów gruntu. Naszymi gośćmi są pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w powiecie poznańskim, konstytucjonalista doktor Bartłomiej Wróblewski. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wiceprezes Polskiej Akademii Nauk przy telefonie profesor Romuald Zabielski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam wszystkich.
Oraz kierownik pracowni gospodarki przestrzennej Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, też radny miasta i gminy Kórnik, profesor Adam Zydroń ze mną w studiu. Dzień dobry, panie profesorze, witam również pana.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy Radia Poznań.
Może pozwolicie panowie, że zaczniemy jednak od wątku historycznego, bo on chyba no, nie jest bez znaczenia, co było też słychać w naszej audycji w środku dnia wśród oburzonych słuchaczy pomysłem likwidacji szkółki kórnickiej. W jaki sposób i dzięki komu dwieście dwa lata temu powstała, powstała ta inicjatywa Szkółki Kórnickie? Jak to wyglądało? Może pan profesor tutaj obecny w studiu Adam Zydroń.
To tak tytułem wprowadzenia, szkółki kórnickie istnieją od tysiąc osiemset dwudziestego roku i należą do najstarszych zakładów tego typu w Polsce.
Tak, chociaż pokrótce. Tak.
Założone zostały przez ówczesnych właścicieli kurnika działyńskich. Obecnie powierzchnia upraw szkółkarskich wynosi ponad czterdzieści hektarów, z czego uprawy gruntowe stanowią około trzydziestu sześciu hektarów, natomiast uprawy w pojemnikach cztery hektary. I tak jak pan redaktor wspomniał, cały zakład doświadczalny Szkółki Kórnickie obejmuje obszar trzystu pięćdziesięciu dwóch hektarów, z czego w Kórniku jest około pięćdziesiąt hektarów, natomiast pozostałe grunty znajdują się w miejscowości Dziećmierowo. No i tutaj, jeżeli chodzi o szkółki kórnickie, produkowane tu, tutaj są drzewa alejowe, lilaki, róże oraz drzewa owocowe. I ta produkcja odbywa się w Dziećmierowie. Natomiast w Kórniku produkowane są krzewy liściaste, iglaste, w pojemnikach i gruncie, rośliny wrzosowate oraz pnącza. Jeżeli chodzi właśnie o likwidację tego...
To za chwilę do tego przejdziemy.
Dobrze.
Ten wątek historyczny chciałem, żeby tylko zabrzmiał. Pytanie do pana posła Wróblewskiego. Czy, czy ta historia, którą słyszeliśmy, którą znamy, powinna być w jakiś sposób jednak uwzględniana przy decyzji przez Polską Akademię Nauk? Czy szkółki kórnickie nie są w jakimś sensie dobrem narodowym, o czym też mówili nasi słuchacze?
No, wydaje mi się, że szkółki kórnickie są bez wątpienia dobrem narodowym. Zresztą w ogóle, kiedy mówimy o jakiejkolwiek instytucji, która ma dwieście lat, dwa razy się trzeba zastanowić, zanim podjemy, podejmiemy decyzję o likwidacji. No bo to jest już rzecz właściwie raz zlikwidowana rzecz, później no, szanse na odtworzenie praktycznie nie istnieją.
Też trzeba pamiętać, że w taki, na takim terenie, jakim jest aglomeracja poznańska, często może to okazać się już niemożliwe w związku z zabudową na przykład, z rozwojem tego terenu.
Mhm.
Więc powinniśmy zrobić wszystko, aby szkółki kórnickie mogły dalej kontynuować swoją działalność. Natomiast nie jest konieczne, aby funkcjonowały w dotychczasowej formule. I tutaj ja akurat rozumiem, że są pewne racje ze strony Polskiej Akademii Nauk, żeby odstąpić od prowadzenia szkółek kórnickich, ale nie za cenę ich likwidacji.
Mhm. Likwidacji kompletnej. Przesłałem naszą audycję właśnie ze słuchaczami w środku dnia do Polskiej Akademii Nauk. Tutaj pytanie właśnie do pana profesora Zabielskiego. Czy pan profesor znalazł czas, by posłuchać, co mówią, co myślą o tej likwidacji Wielkopolanie? I tutaj też od razu w odniesieniu do tego, co powiedział przed chwilą pan doktor, pan, pan poseł, czy dwa razy państwo się zastanawialiście nad tą decyzją?
A, dziękuję bardzo za przesłanie tego linku. Tak, oczywiście, słuchałem wczoraj tej audycji. Przesłuchałem ją całą, przesłuchałem głosy zarówno te Wielkopolan, bliżej dalej ulokowanych. Bardzo cenny był chociażby głos jednego z panów mieszkających w Kórniku. Bardzo interesujące były też głosy niemieszkających na terenie Wielkopolski, chociażby pani ze Śląska. No, muszę powiedzieć, że te głosy były niezwykle emocjonalne, ale one brały pod uwagę tylko jeden aspekt i brały pod uwagę tylko i wyłącznie problem szkółek kórnickich. A tak jak zdążyłem się zorientować, bo sprawa jest rozpatrywana, czy była rozpatrywana przez Akademię i to nie tylko przez Prezydium Polskiej Akademii Nauk, kierownictwo Polskiej Akademii Nauk, ale także przez Wydział Drugi Polskiej Akademii Nauk.
Czyli można powiedzieć, że nie tylko dwa razy, prawda?
Nie, nie, nie. Sprawa jest znana od co najmniej szesnastego roku, dwa tysiące szesnastego roku.
Mhm.
Nad tym rozmawiamy, nad y, sytuacją szkółek kórnickich.
No tak, tylko że teraz jest realizowana, panie profesorze, jeśli mogę wejść w zdanie, tylko że teraz właśnie jest realizowana poprzez wyprzedaż choćby majątku, nazwijmy to, więc to pytanie, które powinienem zadać, dlaczego państwo postanowiliście zacząć wyprzedawać sto tysięcy roślin, no i zlikwidować w ogóle szkółki kórnickie?
Tak, tak. Y, tak jak właśnie zaznaczyłem, cała decyzja ucierała się od właściwie od dwa tysiące szesnastego roku. Podstawą tej decyzji były sprawy finansowe, ale nie tylko. I problemy związane z niedofinansowaniem Polskiej Akademii Nauk, niedofinansowaniem nauki. Dlatego, że mm, proszę zwrócić uwagę, jak fantastycznie rozwija się y, szereg obiektów w Kórniku, jak świetnie funkcjonuje arboretum.
Jak świetnie funkcjonuje zamek w Kórniku, czy, czy Instytut Dendrologii Polskiej Akademii Nauk. Niestety szkółki niezwykle mocno odstawały swoim standardem funkcjonowania od pozostałych tych instytucji.
I to jest powód, jak rozumiem. To jest odpowiedź na moje pytanie, tak, panie profesorze?
Tak, dlatego że w Polskiej Akademii Nauk niezwykle ważna jest doskonałość i my tam, gdzie możemy, wspomagamy najlepszych, tam, gdzie możemy, pomagamy tym, którzy gorzej sobie radzą, ale ile można pomagać.
Mhm. Rozumiem. Panowie przed chwilą tutaj obecnie też w studiu słyszeliście tę argumentację. Ja też jestem w stanie zrozumieć, że naukowcy z Polskiej Akademii Nauk no, nie muszą być biznesmenami, nie muszą prowadzić tych szkółek kórnickich, tak jak choćby pan profesor wskazał inne działalności, które tam są prowadzone i jak rozumiem w ocenie pana profesora znakomicie są prowadzone, ale czy nie wystarczy poszukać po prostu dobrego menadżera, który postawiłby tę szkółkę na nogi, przywrócił jej świetność? To pytanie też do naszych gości w studiu.
To znaczy pytanie, czy to jest kwestia, bo, bo ja rozumiem, że ta decyzja Polskiej Akademii Nauk jest właściwie ostateczna. To znaczy Polska Akademia Nauk nie chce prowadzić szkółek kórnickich.
Mhm.
Część tego terenu y, powinna trafić do Instytutu Dendrologii, bardzo dobrego zresztą instytutu o kategorii A plus. To jest jedna z takich wiodących placówek y, w Polsce. Y, Natomiast majątek, y, majątek tego zakładu doświadczalnego jest dużo większy niż ta część, która ma trafić właśnie do Instytutu Dendrologii. Wyobrażam sobie, że na części tego terenu szkółki mogłyby działać dalej. Trzeba natomiast znaleźć oczywiście inny podmiot, który chciałby się tego podjąć, mógłby e, odpowiedzialnie to robić. Być może takim podmiotem jest Fundacja Zakłady Kórnickie, której jednym z zadań jest też kultywowanie tego, tej tradycji, e, tradycji kórnickich, e, tak, tradycji założycieli.
Założycieli, można powiedzieć.
Być może to jest e, ta instytucja, która powinna e, tą odpowiedzialność przyjąć.
Mhm.
Ja rozmawiałem z prezesem e, fundacji, panem Dariuszem Grzybkiem, i on mówi, że dwukrotnie też w formie pisemnej wracał się do Polskiej Akademii Nauk z prośbą o rozważenie takiego rozwiązania. Byłoby to historycznie być może najlepsze rozwiązanie, a przede wszystkim rozwiązanie, które odciążały Polską Akademię Nauk od dalszego prowadzenia tej działalności, która nie idzie z różnych powodów, a z drugiej strony zachował, daje to szansę na zachowanie tej tradycji w Kórniku, w Wielkopolsce, no bo to jest...
Ale rozumiem, że odpowiedzi nie było, tak?
Na razie nie było. Natomiast muszę też dodać, że rozmawiałem też z panem kanclerzem Polskiej Akademii Nauk Latałą i to była bardzo dobra rozmowa, rzeczowa rozmowa i on takiego rozwiązania nie wykluczył i dlatego no, chciałbym zaproponować spotkanie wszystkich tych stron, którym zależy na tej sprawie i, i mam nadzieję, że do takiego spotkania dojdzie.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, zamierzam je zorganizować. Mam nadzieję, że będą tam przedstawiciele Polskiej Akademii Nauk, właśnie Fundacji Zakłady Kórnickie oraz Gminy Kórnik, żebyśmy wypracowali takie rozwiązanie, które pozwoli tej ważnej, historycznie ważnej, ale i obecnie mającej do odegrania yy, swoją rolę instytucji, no bo jest to nasze wspólne dobro, wspólne dziedzictwo.
Mhm. Pan profesor Adam Zydroń, co mówi się w Kórniku o tej sprawie i czy pan wierzy w taką możliwość, jaką proponuje tutaj pan doktor Wróblewski, pan poseł?
To znaczy mieszkańcy są zaniepokojeni tym faktem, likwidacją szkółek kórnickich, ale tutaj jest bardzo dobra propozycja posła Wróblewskiego, tylko pytanie do pana posła, czy, czy zdążymy, bo likwidacja ma nastąpić do końca tego roku.
Mhm.
I no, te, te formalności trwają. Natomiast z punktu widzenia samorządu, myśmy też tutaj poczynili pewne, pewne y, kroki, żeby ewentualnie, bo też tutaj takie głosy mieszkańców są, że te tereny zostaną sprzedane w Dziećmierowie i zostaną...
No, nie tylko mieszkańców, jeśli panowie pozwolicie, przepraszam panie profesorze, że wejdę w pytania, ale, ale prowadząca likwidację majątku Maria Skręt mówiła na naszej antenie, że ma zadanie wyprzedać ponad sto tysięcy roślin i przekazać majątek jednostkom P A N, o czym była tutaj rozmowa, ale resztę sprzedać lub zlikwidować. To są jej słowa. Więc oddaję głos.
No i właśnie tutaj podjęliśmy decyzję, jako samorząd jestem radnym z inicjatywy burmistrza i tutaj radni wszyscy byli za przystąpieniem do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu i zgodnie ze studium, studium przewiduje tutaj tereny usług nauki i tereny rolnicze pod rolę, czyli tutaj tak zwanej deweloperki nie będzie.
Co by wykluczyło, rozumiem, takiego.
Tak, to by wykluczyło.
To to, czego się obawiają mieszkańcy, jak rozumiem.
Tak, tak.
Mhm.
I tutaj podjęliśmy decyzję jednogłośnie jako Rada na komisji. W dniu dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku było podjęcie uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu. Natomiast to jest w tej chwili procedowane i w pierwszym kwartale przyszłego roku ten plan zostanie uchwalony. Także nie, nie ma już tam wniosków o decyzję o warunkach zabudowy. Także na pewno zdążymy zabezpieczyć ten teren, żeby to, to nie było przeznaczone pod tak zwaną deweloperkę.
To wrócę teraz do pana profesora Zabielskiego z Polskiej Akademii Nauk. Panie prezesie, czy takie spotkanie, które tutaj zaproponował pan poseł Wróblewski, jest dla państwa możliwe i może coś wnieść jeszcze?
E, tak, takie spotkanie jest możliwe, na pewno wniesie, ale nie w odniesieniu do gruntów bezpośrednio przylegających do Instytutu Dendrologii i Arboretum. Dlatego, że od ponad pięciu lat są plany zagospodarowania tego terenu, włączenia go do Arboretum Kórnickiego Instytutu Dendrologii. Ja przypomnę, że Arboretum powstało w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku i na dobrą sprawę do dzisiaj przeżyło tylko dwa nie, y, takie etapy rozwoju. E, mianowicie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym zostało znacząco powiększone. Następne powiększenie, łącznie z nowymi e, e, nasadzeniami, odbyło się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku i trwało przez kilka lat w latach pięćdziesiątych, czyli w momencie włączenia Arboretum do, do Polskiej Akademii Nauk.
Mhm.
Od lat pięćdziesiątych nie zostało ono powiększone i wręcz można powiedzieć w cudzysłowie dusi się brakiem gruntów.
Panie pro...
I te grunty, które są w pobliżu, mówimy o tych nieco ponad czterdziestu hektarach, one są planowane do wykorzystania przede wszystkim do zbudowania nowej kolekcji roślin drzewiastych, gatunków chronionych i zagrożonych wyginięciem.
Mhm. Tak, to wszystko jest jasne, panie profesorze, dosyć oczywiste.
Do powstania, ale nie, nie, zaraz, zaraz, momencik, bo to jest bardzo ważne. Dalej, do powstania kolekcji doświadczalnej drzew i krzewów krajowych, kolekcji topoli, do kolekcji lilaków, do kolekcji jabłoni ozdobnych. Przypomnę, że kolekcja lilaków i jabłoni ozdobnych jest znaczącą, jeżeli nie największą.
To dlaczego wyprzedajecie sto tysięcy sztuk roślin? Zleciliście wy, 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 wyprzedaż ponad stu tysięcy roślin.
Dlatego, że tam planowane będą nasadzenia ze środków Instytutu Dendrologii. Dalej, jednym z bardzo ważnych punktów ma być kolekcja polskiego szkółkarstwa bezpośrednio nawiązująca do, do, do szkółek kórnickich.
Dobrze, panie profesorze, ja muszę zadać to pytanie.
I to będzie ten ostatni etap, będzie, to będzie około czterech hektarów wraz z otuliną.
Rozumiem. Czy pan profesor może się odnieść do, do tych słów likwidatorki państwa majątku, pani Marii Skręt, która, jak mówiłem, wspomniała o tym, że ma za zadanie wyprzedać sto tysięcy sztuk roślin i przekazać majątek jednostkom P A N, o czym pan profesor też wspomniał przed chwilą, a resztę sprzedać lub zlikwidować.
Tak, Instytutowi Dendrologii.
Takie słowa padły na naszej antenie. Czy pan profesor może to potwierdzić?
Yy, Jeżeli chodzi o sprzedaż gruntów, nie, nie potwierdzam. To być może jakiś jest, jest błąd, takich, takich zamiarów nie było.
Mhm.
Ewentualnie są rozmowy możliwe chociażby z fundacją, ale to jest na pewno nie w tej części bezpośrednio okalającej
Czyli pan profesor, rozumiem, że może zapewnić naszych słuchaczy, że sprzedaży gruntów szkółek kórnickich nie, do sprzedaży gruntów szkółek kórnickich nie dojdzie.
Instytut Dendrologii. Powtarzam, ten obszar okalający Instytut Dendrologii zdecydowanie nie. Co się stanie z Dziećmierowem? Najprawdopodobniej także będzie tutaj ta, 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 ta sprzedaż niemożliwa, tym bardziej, że planowane jest tam założenie dużego doświadczenia, wielopokoleniowego doświadczenia, tak zwanego Common Garden, z którego będą korzystać leśnicy naszego pokolenia, jak i następnych pokoleń przez co, na, co najmniej dwieście lat.
Dobrze. Pan profesor Zydroń jako samorządowiec, słyszał pan te słowa przed chwilą. Jeśli zdecydowane, jeśli chodzi o Kórnik, ale już o, o Dziećmierowo mniej zdecydowane pana profesora, pana prezesa. Jak pan je odbiera?
To znaczy, no ciężko mi tutaj się odnieść do słów pana profesora, jakie są zamierzenia Polskiej Akademii Nauk. No w każdym bądź razie my jako samorząd...
Czy ten plan będzie obejmował również Dziećmierowo?
Tak, tak, tylko Dziećmierowo, tylko Dziećmierowo.
Też. Aha.
My zabezpieczamy ten teren w Dziećmierowie i tak jak powiedziałem, zgodnie ze studium będą to tereny usług nauki i tereny rolnicze. Nie, nie będzie można tego zabudowywać zabudową mieszkaniową.
Sprawa wywołała takie emocje, jak sądzę, ogromne. Po pierwsze dlatego, że zaczęła się realizować po prostu poprzez wyprzedaż, więc ludzie zobaczyli, że to nie są żarty, mimo że była znana, tak jak mówił pan profesor Zabielski, od, od lat, to jednak teraz dopiero ludzie zauważyli, że to ma miejsce. No ale jednak pytanie jest też takie, czy te dwieście lat to nie wystarczająca marka dla, dla, dla Polskiej Akademii Nauk i dla nas wszystkich, no, której po prostu nie wolno stracić, pan, szanowni panowie.
No, ja uważam, że to jest już taka marka, której stracić nie możemy i dlatego te działania. Jest prawdą oczywiście z jednej strony to, o czym mówił pan redaktor, że trochę e, późna jest ta dyskusja i z drugiej strony to, co mówił pan, e, pan profesor, że tego czasu zostało mało. Dlatego musimy no, zmobilizować się i podjąć takie działania, które, które y, doprowadzą do ocalenia tej instytucji. Ja też to, co chciałem powiedzieć, że uważam, że trzeba szukać tutaj kompromisu. Te racje, które pod, przedstawia Polska Akademia Nauk, też nie są bez y, znaczenia, ale wydaje mi się, że jeśli jest ta dobra wola, o której mówił i pan profesor, pan prezes i wcześniej pan kanclerz, to być może jest możliwe, to, to wydaje mi się, że musi być możliwe stosunkowo szybkie wydzierżawienie tych, części tych gruntów, które należą do obecnych zakładów kórnickich i kontynuowanie tam funkcjonowania szkółek. Nawet jeśli nie będzie to ten teren, na którym najbardziej zależy Instytutowi, Instytutowi Dendrologii. W ten sposób te różne racje, które w tej dyskusji mamy, będą w możliwie dużym stopniu, w dużym stopniu zachowane. Jeszcze jedną rzecz powiem, bo mówimy o instytucji dwustuletniej. Mamy drugi taki przykład w Poznaniu, też takiej sytuacji, no uważam, niekorzystnej z punktu widzenia miasta, mianowicie z mapy z jednej strony cieszymy się, że powstaje zintegrowany szpital kliniczny, co jest niezwykle ważną inwestycją zdrowotną, najważniejszą, o którą od dawna, tak, jestem przewodniczącym zespołu, który wspiera budowę zintegrowanego szpitala klinicznego, ale przy okazji istnieje ryzyko, że zniknie na trwałe z miasta najstarszy w Polsce szpital, szpital Przemienienia Pańskiego, który dwieście lat tradycji także ma.
Przy Przybyszewskiego, tak? Mówimy o tym, tak? Mhm.
Uważam, że zarówno w przypadku szkółek, jak i szpitala, choć to zupełnie inne rzeczy, ta, ta, ta tradycja i marka, i marka dwustuletnia powinna być zachowana.
To prawda, nie chciałbym teraz może mieszać w tej jednej rozmowie. No tak, być może tej sprawie też należy się przyjrzeć uważniej. Nasi słuchacze, tutaj zwracam się do pana profesora Zabielskiego, wiceprezesa Polskiej Akademii Nauk, którego gościmy przy telefonie. Nasi słuchacze, panie profesorze, jak pan słyszał, pewnie sugerowali, że sprawa może mieć związek z wyborami nowego prezesa P A N. Czy jesteście państwo faktycznie przed wyborami, bo słuchacze tutaj wiążą nadzieję z tym, że wybrany zostanie ktoś inny i cofnie tę decyzję, jak pan słyszał?
E, tak, to nie jest żadną tajemnicą, że Polska Akademia Nauk jest przed wyborami. W tym roku, w najbliższych, można powiedzieć, tygodniach będzie, będą wybory prezesa, następnie wiceprezesów, także dziekanów, przewodniczących rad kuratorów i na szeregu innych pozycji. To jest oczywiste. Natomiast chcę tutaj podkreślić, że to nie jest decyzja tylko i wyłącznie mojego szefa, czyli, czyli pana profesora Jerzego Duszyńskiego, prezesa Polskiej Akademii Nauk, ale to jest decyzja, która została ukształtowana, wygenerowana przez znaczącą liczbę ludzi nauki, także z Wielkopolski, wszyscy, którzy należą do Wydziału Drugiego Polskiej Akademii Nauk.
Mhm. Rozumiem.
I tutaj to, to jest, to jest, można powiedzieć, no, no, no jakaś, jakaś mądrość zbiorowa tutaj pracowała nad tymi, nad tymi możliwymi rozwiązaniami.
Tak.
Ja chcę tutaj dodać, że w pewnym momencie
Tylko tej, tej mądrości zbiorowej jakoś trudno zrozumieć prostym ludziom, panie profesorze, którzy widzą po prostu jedno. dwieście lat y, y, historii, y, historii związanej z ludźmi, związanej z, y, z tymi, którzy tą ziemię przekazywali dla, dla narodu. No i, i dlatego jest to, co jest. Chciałem zapytać, czy tak, dlaczego państwo do tej pory, jak rozumiem, nie odpowiedzieliście na propozycje, na pisma Fundacji Zakłady Kórnickie?
Dlatego, że trwa jeszcze proces likwidacji i my chcemy najpierw zaopatrzyć Instytut Dendrologii w takim stopniu, żeby mógł jak najlepiej pełnić swoje funkcje statutowe. Odnośnie funkcji statutowych może warto było jeszcze tutaj wspomnieć, że na dobrą sprawę szkółki, a właściwie to były zakłady kórnickie, bo to tak się w testamencie Władysława Zamoyskiego nazywał cały ten zbiór instytucji przekazywanych narodowi. Szkółki stanowiły nie, niewielką część, może były nabywającym krzewy, drzewa, sadzonki naj, najbardziej znane, ale, ale miały one pewien, pewien, pewną misję do spełnienia, te szkółki. Miały uczyć ludzi biznesu, miały uczyć przedsiębiorczości, także dbania o środowisko, które nas otacza, rozwijać pasję budowania ogrodów.
Mhm. To w czasach walki o ekologię tym bardziej to jest chyba, w, w obecnych czasach tym bardziej chyba to jest duże wyzwanie, prawda?
Ależ tak, ależ tak, oczywiście, tylko proszę zobaczyć, co się, tylko proszę zobaczyć, co się stało.
I zadanie może nawet też.
Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, tak jak czytałem w Wielkopolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego, powstało pięćdziesiąt osiem szkółek. pięćdziesiąt osiem szkółek w województwie wielkopolskim.
Ale czy to znaczy, żebyśmy zaniedbywali to, co do, jest dobrem narodowym, czy raczej stawiali na to, żeby była przykładną, przykładową instytucją i konkurencyjną dla innych?
Część, nie, nie, dobro, to, to świadczy o tym, że ludzie nauczyli się tego, funkcjonują w szkółkach. Te szkółki, one są różne, to są szkółki prywatne, rodzinne, spółki, spółki z kapitałem zagranicznym najrozmaitsze, z którymi przyszło szkółkom kórnickim konkurować. I szkółki prowadzone przez instytucję publiczną przestały po prostu konkurować, ale, ale doprowadziły do, do nauczenia ludzi prowadzenia tego typu działalności.
No troszkę temu, ja rozumiem, panie profesorze, ale pan wybaczy, troszkę, ja wiem, ale troszkę zaprzeczają temu słowa ostatniego szefa szkółek Seweryna Waligóry, który zaprzecza nierentowności szkółek, mówi, że nie ma ta decyzja podstaw ekonomicznych. To tak na marginesie, ale żeby skończyć jakimś pozytywnym, rozumiem, państwa stanowisko jest inne, ale żeby zakończyć, bo musimy zaraz kończyć, więc chciałem zapytać jeszcze tylko na koniec, żeby to jasno wybrzmiało.
Ma, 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 dlatego że, że
Czy Polska Akademia Nauk jest w stanie przyjąć propozycję, którą złożył tutaj przed chwilą koordynator Prawa i Sprawiedliwości w powiecie poznańskim, doktor Bartłomiej Wróblewski, poseł?
jesteśmy otwarci na rozmowę.
To bardzo ważna deklaracja. Jeśli podtrzyma tą deklarację także Fundacja Zakłady Kórnicka, wierzę, że tak jest. Myślę, że ze strony gminy Kórnik też jest zainteresowanie. To być może w przyszłym tygodniu e, udałoby się, albo najdalej za dwa tygodnie udałoby się takie spotkanie zrobić. To, co jest niezwykle istotne, to ci...
Z chęcią, z chęcią biorę tę, tę deklarację i jednocześnie także proszę pana posła na przykład o zainteresowanie się, dlaczego y, Arboretum nie dostało, to znaczy Instytut Dendrologii nie dostał e, pieniędzy ze środków Ministerstwa Nauki i Edukacji na, na spółp, z którego utrzymuje się Arboretum i Instytut Dendrologii utrzymuje z własnych środków Arboretum, które jest naprawdę perłą wśród, wśród, wśród arboretów polskich.
Rozumiem i także się tą sprawą zainteresuję po spotkaniu z, tutaj z, z dyrekcją Instytutu Dendrologii. To może pan być spokojny, zresztą pan profesor wie, że rozmawiam z kierownictwem Polskiej Akademii Nauk i staram się wspierać i także macie państwo tutaj moją życzliwość zawsze po swojej stronie, tak jak zresztą Instytucje Polskiej Akademii Nauk w, w, w Poznaniu.
Bardzo dziękuję. Wiem, wiem.
Cieszę się, że do tego spotkania dojdzie. To, co na pewno jest bardzo istotne, wracając do tej celnej uwagi profesora Zydronia, żebyśmy po tych spotkaniach, jeśli będzie dobra wola, mieli w sobie też taką siłę, żeby szybko były podejmowane decyzje. No, krótko mówiąc, żeby nie wyprzedać całości tego zasobu, który jest, bo odtworzenie tego będzie trudne.
Bardzo musimy kończyć, więc bardzo panowie dziękuję serdecznie za tę deklarację. My z przyjemnością będziemy na bieżąco informować naszych słuchaczy w Wielkopolsce, jak nie sądzę, nie tylko tutaj, o postępie tych spotkań, o wynikach właściwie tych spotkań, na co bardzo serdecznie liczę. Życzę również nam wszystkim, by szkółki kórnickie, tak jak pan profesor wspomina, stały się perłą także obok innych tam podmiotów działających w Kórniku. Naszymi gośćmi byli pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w powiecie poznańskim, konstytucjonalista, poseł doktor Bartłomiej Wróblewski. Dziękuję, panie pośle.
Bardzo dziękuję.
Wiceprezes Polskiej Akademii Nauk, profesor Romuald Zabielski. Dziękuję, panie profesorze, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się nisko, dobrego popołudnia oraz kierownik Pracowni Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, radny miasta i gminy Kórnik, profesor Adam Zydroń. Dziękuję również panu, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.